Witajcie, przez kilka dni ma być na plusie, więc sobie tutaj zruszymy tego mausera jednego, zobaczymy, co tu słychać. Ten jest ten pierwszy, więc go nie będę tam ruszał na razie. W tym z kolei mam termometr, to też go nie będę ruszał, bo wiadomo, gdzieś tam mi się wyciągnie albo urwie sonda i będzie problem. Więc zostaje mi ten. Zobaczymy. Nie wiem, czy też mi się uda tak jedną ręką, bo to dość ciężkie będzie. Ale jak widzicie, dżownice są to w zasadzie wszędzie. Takie dość mało ruchliwe, ale jak widzicie, takie tłuściutkie, fajne. Nie są jakieś zabiedzone. O. I zobaczcie, że dość sporo ich jest. Dobra, myślę, że tyle starczy. Tu mi część spadła. Nie ma też im co bardzo dokuczać jeszcze. Ale jak widzicie, no naprawdę, o, sporo ich jest. Czerwono. Są żwawe. Ładne takie widać, tłuściutkie. Czyli rokowania na wiosnę są bardzo dobre. Już myślę, że jakichś tam mrozów konkretnych nie będzie. Chociaż tam 2 czy 3 lata temu coś takiego. Pod koniec stycznia potrafiło być jeszcze minus 30, no ale to takie mi się wydaje anomalie. Teraz już będzie z górki, już styczeń zleci. W zasadzie to już gdzie luty się zaczyna. Także luty też krótki. Byle do marca. W marcu już powinno to elegancko pracować. Nie wiem, też zastanawiam się, czy właśnie dorzucać tej trawy tak więcej, czy na przykład tylko tu i w ten pierwszy mauser, a stąd niech przerabiają. I jak przerobią, to sobie po prostu na wiosnę wyjąć z tego mausera to wszystko i narzucić świeżej trawy. Albo jeszcze sypać trawę i potem dopiero na wiosnę przestać sypać i żeby tylko to przerabiały. Się zastanawiam. Ale chyba też tej trawy nie ma co trzymać, bo to widzicie, ona teraz fajnie tutaj jakby się rozkłada, nie? Już nie ma tej żywej, już nażółknie. Ten perz, nie perz. Także ładnie się przerobi, jak trochę poleży. Także myślę, że będę tutaj walił tą trawę oporowo. Przynajmniej tą z tym perzem, co mam. A jak widzicie, one też już teraz, ta temperatura troszkę większa, to już widzicie, było tak czerwono, a już się pochowały praktycznie wszystkie.
Tu jakaś jedna się ostała mozolna, ale teraz jak jej oświecę, to od razu też tak, wiadomo, przez temperaturę to nie jest tak jakiś hop siup, szybko nie ucieka, ale widać, że się rusza. No dobra, nie przedłużam, bo nie mam też nic bardzo do powiedzenia więcej. Idę sobie tutaj podorzucam właśnie tej trawy. Tu już nie będę dorzucał, jak już przekręciłem, to na razie tak zostanie. Tutaj te dwa mausery podorzucam na wierzch i zobaczymy, jak to będzie finalnie na wiosnę. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Cześć.